Odbierz tego sekretnego skina Fortnite w 24 godziny wraz z całym pakietem i musisz to wiedzieć. Do tego Fortnite dalej rozdaje Psychobandita, czyli zablokowanego skina od 1300 dni. Powiem Ci, o co chodzi, bo są nowe informacje, oraz powiem Ci również o największej aktualizacji, która wchodzi do Fortnite'a od ponad miesiąca i wreszcie będzie się coś działo, ale na początku pamiętaj o konkursie na 1000 fałdolców, który w tym tygodniu kończymy. Chcesz się zapisać? Patrz, nie wygas Ci kod SayKamstar Fortnite, subik, łapeczka w górę i follow na Instagramie, który masz w opisie, i komentarz pod filmem, który masz w opisie z Twoim nickiem z Instagrama, a wyniki na Twitchu i YouTubie na live, a my lecimy. Pierwsze co, rzeczy powracają do Fortnite'a, jak wiecie, Epic wreszcie wrócił do roboty i mamy masę dużych, fajnych sklepów i faktycznie Epic przywraca coraz więcej OG rzeczy. Ostatnio mieliśmy item, którego nie było 1500 dni, a teraz też mieliśmy item, którego nie było 800 dni, do tego trafił Marvel i masa innych rzeczy, Eevee, a do tego do Fortnite'a trafi jeszcze masa innych skinów, ale nie będę Ci wymieniał wszystkiego, bo jest tego naprawdę dużo i będzie to większość kolaboracji, ale również z tego co wiemy, obecnie został zaktualizowany Naruto wraz z całym zestawem, więc jest szansa, że niedługo się pojawi, a jeśli chcielibyście cały odcinek o skinach, które mogą powrócić, to dajcie znać w komentarzach, a taki przygotuję, ale powiem wam, że w ciągu 2 miesięcy będzie mega ciekawie, bo czeka nas jeszcze seria ikon, która też niedługo powinna wejść do sklepu Fortnite. Kolejna rzecz, o której musisz wiedzieć, to Psychobandit dalej jest rozdawany. Dokładnie wczoraj na live'ie chyba z 5 moich widzów napisało, że dostało Psychobandita i byli to naprawdę zaufani widzowie i coraz więcej osób faktycznie tego skina dostaje. Dalej nie wiadomo, dlaczego ludzie go dostają i nawet niektórzy piszą, że nie mają Borderlandsów. W tym momencie nie wiadomo, dlaczego ten skin jest dalej rozdawany, aczkolwiek pewne jest jedno, zalogujcie się do Fortnite'a i sprawdźcie, czy tego skina nie macie, bo faktycznie gracze go dostają, bo coraz więcej nawet jest filmików, screenów i zdjęć, że faktycznie gracze otrzymali te przedmioty, a pamiętajmy, że tego skina inaczej nie da się zdobyć i jest on tak naprawdę przywrócony po 1300 dniach i co ciekawe, sam skin nie jest zaktualizowany i nie ma go w sklepie Fortnite, więc na razie on tam nie trafi, aczkolwiek gracze dalej sugerują, że może to być na przykład za preorder Borderlands 3, czy na przykład za posiadanie samej gry i osoby, które go nie dostały, nagle go dostają. Jest to o tyle dziwne, że Epic pierwszy raz w życiu zrobił tak duży błąd albo zamieszanie, no bo skin był po prostu warty nawet czasem po kilka tysięcy złotych, jeśli ktoś go chciał zdobyć, no i w sumie od kilku lat nie da się go dostać, a przypominam, że był on na początku ekskluzywnym skinem za zakup gierki, a później był tylko moment w sklepie Fortnite i nie wiadomo, czy kiedyś jeszcze powróci, a tutaj gracze go po prostu dostają i z Mintiexem jest podobnie, tylko że w przypadku Mintiexa, jeśli macie duży komunikat, że otrzymaliście Mintiexa, czyli kilof, który był ekskluzywny dla osób z kodem, no to tutaj akurat nie da się i tak prawdopodobnie go odebrać. Według informacji na Twitterze faktycznie można otrzymać jakby ten kilof, ale po kliknięciu odbierz podobno nie jest on dodawany do waszej szafki, co oznacza, że i tak go nie otrzymacie, aczkolwiek prawdopodobnie nowy ekskluzywny skin trafi do Fortnite'a albo jeden z najlepszych skinów w Fortnite. Nowa kolaboracja z Samsungiem nadchodzi i wy też będziecie mogli zdobyć te przedmioty. Z tego co wiadomo, ma się pojawić nowy jeden skin Galaxy, który będzie z nowej kolaboracji jeszcze w tym roku. Mamy tutaj główne dwie teorie, jak mogłoby to wyglądać. W pierwszej teorii byłby ten skin dołączany na przykład do zakupu nowego telefonu Samsung i byłoby to o tyle ciekawe, że poprzednie takie skiny były turbo, ale to turbo OG.
Na przykład jak Iconic, jak na przykład zwykły skin Galaxy, czy jakieś inne skiny z honorów, czy innych mega mocnych kolaboracji i tu mogło być podobnie, czyli gracze za zakup telefonu mogliby odebrać skina, który w ciągu kilku lat byłby turbo, turbo, turbo drogi. Cena mogłaby sięgać nawet kilku tysięcy złotych, jak to było w poprzednich skinach, albo druga teoria, skin byłby do zdobycia normalnie w sklepie Fortnite, a na przykład kilka dni wcześniej byłby do zdobycia totalnie za darmo dla wszystkich graczy, no właśnie w evencie Fortnite, czyli w turnieju, bo jak wiecie, ostatnie dwa albo trzy skiny Galaxy faktycznie można było wygrać w specjalnych turniejach od Fortnite'a, gdzie były one na przykład zarówno dla komputerów, jak i telefonów i wtedy przygotuję dla Ciebie filmik, także śledź kanał i mógłbyś go sobie zdobyć, na przykład kampiąc tylko w turnieju, bo turnieje zawsze są zrobione tak, żebyście jak najłatwiej mogli je wygrać. Ale to nie koniec mega mocnych newsów, bo do Fortnite'a nadchodzi mega mocna aktualizacja. Po ponad miesiącu wreszcie otrzymamy w niej, dokładnie już w ten wtorek, czyli jutro, o godzinie 10 rano nowe skiny, nowe kolaboracje, nowe przedmioty, masę zmian i wreszcie duży update, a do tego masę darmowych przedmiotów. Pierwszym darmowym skinem, który powinniśmy otrzymać, będzie skin FNCS. Skin FNCS jest to skin, który jest tylko raz w sezonie i gracze mogą go kupić za 800 V-dolców na przykład z kodem SayKamstar albo wygrać go w specjalnym turnieju Fortnite Community Cup. Wtedy musisz po prostu zagrać turniej i za wbicie jak najwyższej ilości punktów dostajecie tego skina i praktycznie często są jakieś nagrody gwarantowane też, że za sam udział dostajesz jakieś fajne pamiątki. Co ważne, te skiny w większości nigdy później do Fortnite'a nie wracają, więc raz warto je kupić, ale oczywiście jeszcze bardziej opłaca się wygrać je w turnieju. W przypadku turnieju często jest tak, że wygrywasz cały zestaw, więc jest on warty kilkadziesiąt złotych, a turnieje naprawdę są łatwe, bo większość z tych skinów osobiście wygrywam na live'ach na YouTube i Twitchu. Ale również będą jeszcze kolejne gwarantowane nagrody dla wszystkich graczy i ty też możesz je odebrać. Będzie trzeba oglądać turniej FNCS na przykład na Twitchu, lądowisku Legend, czyli mapie w Fortnite, albo na jakiejś specjalnej stronie od Fortnite'a. Wtedy każdy gracz, który spędzi około 30 minut do godziny oglądając główny turniej Fortnite'a, będzie otrzymywał takie przedmioty jak na przykład malowania, jak na przykład plecaki, ekrany wczytywania czy inne pamiątki i to po aktualizacji powinniśmy już otrzymać i dokładnie przygotuję dla Ciebie jutro pewnie materiał ze wszystkimi informacjami, jakie będzie wiadomo i jak będzie można to zdobyć, bo FNCS-y powinny ruszyć już na początku lutego, więc akurat wpisywałoby się pod tą aktualizację. Ale to nie koniec super rzeczy, bo dokładnie w ciągu 24 godzin będziesz mógł odebrać skina za 0 zł w Fortnite i nie jest to fake, będzie to skin wraz z całym pakietem i ty też możesz go zdobyć. Jak to będzie można zrobić i o co dokładnie chodzi? Pakiet będzie zawierał takie rzeczy jak sam skin ekskluzywny i będzie to sekretny skin, który już nigdy do Fortnite'a nie powróci, do tego prawdopodobnie kill-off, malowania, może jakieś emotki, może jakieś graffiti i być może lotnie. Do tego sam skin może również zawierać jeszcze jeden sekretny styl, który byłby na pewno giga mocny i jest to o tyle fajne, że tego skina po tym sezonie już nigdy nie zdobędziecie. Sam skin kosztuje dokładnie 0 V-dolców i 0 zł, więc można go odebrać za zrobienie giga prostych zadań, które pewnie jutro będziemy sobie robić na live i to musisz wiedzieć. Jest to dokładnie skin, który możemy znaleźć w lobby Fortnite'a w zakładce tam sekretnych skinów i jest to skinek, który w tym momencie pisze, że w ciągu 24 godzin będzie już dostępny, czyli prawdopodobnie We wtorek o 15 i ważne jest to, że akurat ten skin jest to Solid Snake, czyli kolejny skin ze współpracy i na ten sezon dokładnie sekretny skin, także będziecie jutro mogli robić questy, no i sobie go odblokować, ale to nie koniec fajnych rzeczy po update'cie, bo dokładnie również po aktualizacji dostajemy kolejne przedmioty, czyli sekretne skiny, a właściwie style do skinów z karnetu. Będziecie musieli wbijać jak najwyższy level w tym sezonie, żeby je otrzymać. Jeśli wbijesz 200 level, to zdobędziesz wszystkie te style, które też nigdy do Fortnite'a już nie powrócą. Jest to praktycznie co sezon to samo, aczkolwiek style oczywiście się różnią w zależności, co Fortnite przygotuje i wreszcie je otrzymamy, także jeśli nie masz 200 levela, to wbij sobie na mapy, które masz na opisie i wbijaj sobie na nich do Fortnite'a, zostaw postać AFK i ciesz się jak najszybszym levelem za awkowanie, bo można go tak wbijać i ja osobiście tak wbijam levele i mam już praktycznie 150 level, awkując dosłownie co kilka dni na tych mapach, więc jest to giga OP. I możliwe, że sama aktualizacja przyniesie nam więcej informacji o nowych kolaboracjach, takich jak na przykład kolaboracja z Formułą 1, Avatarem czy Devil May Cry, bo te kolaba mają pojawić się w Fortnite i z tego, co wiadomo, Formuła 1 ma wejść do Fortnite'a i tam będą nowe skiny, nowe przedmioty, może samochody, no i prawdopodobnie jakieś darmowe rzeczy, więc ja osobiście obstawiam, że po update'cie będzie naprawdę dużo darmowych przedmiotów i będzie dużo jakichś zadań i innych kolaboracji, także warto sobie to ogarnąć. Ostatnio Epic szaleje, a była to pierwsza aktualizacja, no po ponad miesiącu i w sumie pierwszy update duży, w tym dokładnie sezonie, także jest na co czekać, a wy pamiętajcie o łapeczce w górze, subiku, kodzie SayKamstar w sklepie i zobacz poprzednie filmy, które są giga mocne. Trzymajcie się, do zobaczenia dzisiaj na live, cześć!